Spokoju nie rzucanie żadnych przedmiotów na murawę. Żadnych przedmiotów na murawę nie rzucamy.
Ale jaja!
Zostajemy na swoich miejscach, drodzy Państwo.
Kurwa zadyma! Wypierdalaj! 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 Wypierdalaj!
Ale by mu przyjebał!
Drodzy Państwo, tylko i wyłącznie kulturalny doping dla biało-zielonej. Dobrze, drogi, kulturalnie dopingujemy piłkarzy Lechii Gdańsk.
Ale by była bitka!
Nasi!
Jazda z kurwami! Lechiko, jazda z kurwami! Jazda z kurwami! Lechiko, jazda z kurwami! Jazda z kurwami! Lechiko, jazda z kurwami! Jazda z kurwami! Lechiko, jazda z kurwami!
Ale dobrze, kurwa. Przyjebał.
Masz nagrane?
Nie, tej zadymy nie ma. Ale grubo, kurwa.
Kto tam zaczął? Jak w hokeju, jak w hokeju.
Arka to stara kurwa! Arka jebana jest! Arkę trzeba pierdolić! Arkę ZKS! Arka to stara kurwa! Arka jebana jest! Arkę trzeba pierdolić! Arkę ZKS!
Kurwa, sieć się blokuje, tyle ludzi dzwoni. No. Ale dobrze, co? Że tam byśmy
Jeszcze mogli ich najebać, kurwa!
Przebiegli po nich tam.
A ja.
A tam chuj szły.
Co? Nie zdążyłbyś dobiegł, już by był chodnik, kurwa, żółty zrobiony.
O. Nie wiadomo komu kartkę teraz jebać, co?
Jaki kocioł był?
Komu nikomu nie damy, Trójmiasto do Lechii należy. Trójmiasto jest nasze! Trójmiasto do nas należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy, Trójmiasto do Lechii należy. Trójmiasto jest nasze! Trójmiasto do nas należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy, Trójmiasto do Lechii należy.
Dobrze, kurwy.